Witam w najnowszym odcinku Kwartalnik. Jednak nagrywam minimalnie częściej niż kanał sportowy chce pisać, także zapraszam, pogadamy o Realu w Lidze Mistrzów. To, co się działo w środowy wieczór, noc na boisku w Madrycie, na Bernabeu, ciężko jakimikolwiek słowami opisać, aż mi lampa zgasła, bo jednak Real dokonał wręcz niemożliwego. Pokonali Manchester City i udało im się awansować do finału Ligi Mistrzów. Jednak to, w jakich okolicznościach dokonali tego zwycięstwa, no budzi dość duże kontrowersje. Zaczynając od samego tego, że dużo osób zarzuca im furę szczęścia. No, szczęście sprzyja lepszym. Ale tak naprawdę tutaj warto by się odnieść do takiej e, filozofii Maxa Allegrego, który mówił jasno o tym, że w czasie meczu każda z drużyn przyjmuje, dostaje w sumie od losu jakieś tam minuty sprzyjające, fazy sprzyjające meczu i tylko od tej drużyny zależy to, czy te fazy wykorzysta, czy nie. Często, zwłaszcza jego Juventusowi, zarzucano cynizm, wyrachowanie, że wiedzieli, kiedy przycisnąć, strzelali jedną bramkę, no i bronili się do końca. Troszeczkę w tym prawdy może być, mimo że są takie, no delikatnie mówiąc, farmazony, bo no jak ktoś jest lepszy, to wygrywa, tak? Jednak to, to, że te fazy sprzyjające są w meczu, to dokładnie widać na przykładzie Realu Madryt, który prowadził City bodajże siedemnaście minut przez cały <laughs> dwumecz, więc to jest naprawdę dość, dość malutko, a jednak udało im się wygrać. I tak jak właśnie mówił Max Allegri, drużyna powinna wiedzieć, kiedy przycisnąć, powinna umieć rozpoznawać te fazy meczu, które sprzyjają im. Często to jest na przykład po, po zdobytej bramce, gdzie od razu się zdobywa drugą bramkę. Część komentatorów zwraca uwagę, że to są te magiczne pięć minut po golu, gdzie drużyna może ukąsić. Według Maxa Allegrego są to, jest to faza sprzyjająca całego spotkania i no coś w tym jest, bo Real jednak Real jednak potrafi wykorzystywać tę sytuację i dla niektórych jest to szczęście, dla niektórych jest to fart, a jednak no yy, City na przykład nie potrafiło wykorzystać sytuacji, gdzie na pewno Mendy wybijał tę piłkę no, no dosłownie z linii bramkowej, z środka boiska i to też jakby przechyliło według filozofii Maxa Allegrego te, te minuty sprzyjające, bo ich nie wykorzystali, a no mieli, nie oszukujmy się, a, a Real jednak nauczył się i Ancelotti jakoś ma taką, taką naturalną czutkę do tych piłkarzy, że, że wie, na kogo może postawić i wie, kto odmieni losy meczu. Tutaj oczywiście mam na myśli Camavingę, ale do niego jeszcze, jeszcze przejdziemy.
Można się śmiać, można się nie śmiać, ale warto też tutaj przywołać historię z roku dwa tysiące osiemnastego, kiedy to menadżer Yaya Touré <laughs> opowiadał historię o tym, że gdy Guardiola wyrzucił, czy tam zdołał, zdołał się odsunąć od składu jego podopiecznego, no to afrykańscy szamani obrócili się przeciwko Guardioli i rzucili na niego klątwę, że nigdy nie wygra Ligi Mistrzów. Znowu mamy taki <laughs> temat troszeczkę metafizyczny. No i jakie są klątwy, to każdy wie, ale no tutaj jednak może to zwykły chichot losu, a może jednak faktycznie ta klątwa działa. No Guardioli nie udało się awansować mimo, mimo tych faz sprzyjających meczów, o których mówiliśmy wcześniej. A co do samego Camavingi, no to chłop jest niesamowity. To, jaką dał zmianę w tym meczu, gdzie no, był w zasadzie był takim Soniciem X z dreadami. No, był wszędzie, potrafił tę piłkę przytrzymać, dograć, dośrodkować, miał nawet asystę drugiego stopnia z tego co pamiętam. Kawał grajka i, i ta też, też zmiana, gdy wszedł za Modricia, no to było tak troszeczkę widać, że taka delikatna zmiana pokoleniowa, bo faktycznie dał, dał różnicę, zrobił różnicę i też jakby przyczynił się do tego awansu Realu. A w finale w Paryżu, z którego królewscy wrócą z Mbappe w samolocie. Warto też y, zaznaczyć, jak obie drużyny, bo zagrają tam z Liverpoolem, i też warto zaznaczyć, jak obie drużyny dotarły do tego finału. Y, według mnie, nie trzeba się z tym zgadzać, każdy ma mieć prawo swoje zdanie. Liverpool miał dużo, dużo łatwiejszą drogę do tego finału. Samo to, że mieli po drodze Benfikę i Villarreal. Wiadomo, Villarreal był mocny, bo tutaj też się z nimi namęczyli, zwłaszcza w pierwszej połowie tego drugiego meczu, ale jednak no, nie był to zespół pokroju Chelsea czy, czy City, gdzie ten Real naprawdę miał od początku pod górkę i też w sumie no nie da się oprzeć wrażeniu, że Real w tym roku ma jakiś patent na zespoły z, z Premier League, bo pokonują ich po kolei od jednej ósmej finału i no jeżeli ta tendencja się utrzyma, no to, to w finale też mogą wygrać. Nawet chyba Ancelotti mówił, że finał nie jest taki zły, bo zaczynamy od zero zero, więc wszystko się może wydarzyć. No tutaj nie mam, nie mam pojęcia, jak Real tego dokonał, jakim... To jest po prostu no, niewytłumaczalne zjawisko, ale Real w Lidze Mistrzów jest potężny i nic go nie zatrzyma. To są rozgrywki stworzone do, dla, dla tej drużyny. A jak będzie, jak będzie w finale w Paryżu, no to nie pozostaje nam nic innego, tylko czekać. To ode mnie to tyle. Zapraszam do tam czego chcecie. Eee, coś jeszcze? Chyba nie. Do zobaczenia za tydzień albo szybciej, chociaż pewnie za tydzień. Na razie i, i do, do zobaczenia.